No i dobra, kitku. Przygody różowego pada, ciąg dalszy. Nie mam pojęcia, jak to się gra. Słyszałem tylko, że spoko giera. Zobaczymy, jak to będzie działać. Na normalu nie jestem masochistą.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else.
A może powinien sobie makijaż taki zrobić?
The changes came slowly at first.
Jak ta laska.
Most didn't realize or didn't care and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge.
Wow.
We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibility and route to escape.
Może być spoczko, nie? Siema. Jak leci?
The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Zajebiście, jak u ciebie?
Training time, Faith. Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while.
General Yerba.
And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh?
Wszyscy dzisiaj streamują, jakiś dobry dzień chyba na streama, co?
Celeste's not run around so get to her and just go with the flow, okay?
<laughs> Oglądasz Annę? Wiem. Też oglądałem. Okej. Okay. E, wow. To jest skok? Serio? Ostro. Nie wiem, czy to ogarnę. Czwartego streama? To ty nic nie robisz innego, tylko streamy oglądasz cały dzień. Okej. Mogę biec? <laughs> Mały no life? Ja ją... Yo. Aaaa! Ja ją codziennie u każdego widzę na streamie.
A! Cholera.
There she is. Get after her.
A! No nie mogę ogarnąć tego jeszcze. Piwnicę ci.
There she is. Get after her.
O. Cześć. Siema, Magik.
Hi, Faith. Welcome back.
Miło cię czytać. Jak u, jak u nas? Spoko. Parkour. Co? Symulator lewostronnej jazdy samochodem? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Wiecie, jak dziwnie ten sk- skok tym przyciskiem zawsze to się A skakało, nie? Jesus Christ. Parkour! Ej, no. A, a, aha, muszę przeskoczyć przez to, dobra. Op, dobra. Let's go. What the fuck? Jeszcze muszę utrzymywać może <laughs> symulator żula. Eee, no nie wiem, tu wysoko jest. A! A! U, e. <laughs> Już ja na nią wskoczę, nie dygaj. Chociaż główną bohaterką jest bohaterka, ale mi to nie przeszkadza. Co muszę zrobić? Hop. Ugh! Jesus Christ. No. Właź tam. I co teraz? Ślepy? Objective. Objective. Wall climb. Gdzie tu? Ale tam siatka jest. Ślepy jestem. Czy to jakaś nowa gra? Właśnie nie, to jest stara gra. Nożyczki? Nożyczkowanie najlepsza sprawa. Gdzie tu wall climb? Tu zrobić wall climb? Ale... Aha, może tutaj po krawędzi się przejdę.
To jest gra z dwa tysiące dziewiątego roku. Są dwie części, druga wyszła, no wiadomo, trochę później. Ale, ale, ale ogólnie koncepcja mi się podobała, jak to wychodziło, tylko zawsze wiesz. Tak jak z wieloma tytułami, które chciałem grać. Um, zawsze byli koledzy, którzy chcieli grać coś online. I namawiają, chodź pogramy w to, chodź pogramy w tamto. Albo namawiają cię przez miesiąc, że pogramy w jakiś nowy tytuł, co im się podoba. Wejdziesz pograć, dwie gry zrobicie i im się nagle nudzi. Nie wiesz jak jest. A! Co? Co muszę zrobić? Wall run i potem R B? Puść, puść to, puść to. Hop. Jest. Jak to failed? Za szybko wskoczyłem? Co to jest? No dokładnie. Kupuj, nakupujesz tych gier, a potem eh, za tydzień, za dwa. Już się mu się nie chce. Dlatego... No fail, co, bo nogą? Nie mogę... A, Jezu, muszę, nie, muszę się zawiesić. No, skip, skip. Nie mogę tego skipować? Nie mogę. God damn it. Nie, bo muszę, muszę zawiesić się rękami, wiesz. Gdzieś jaką mam zajebistą butelkę. O. Cute. Nie, nie, nie. Dobra. Biegnę. Kurde, no. Bo to muszę szybko zrobić, o co chodzi. Muszę się zawiesić rękami. Ręcyma. To powinno wisieć, wisieć, wisieć wyżej. Bo ściemniają. Dobra, to szybko zrobimy to. Ja pierdzielę. Nie czaję. Bokiem, a nie wprost? Dobra, mogę spróbować bokiem. Jesus Christ. Serio? No dobra. <laughs> On konsolowy jest pecetowy, tak?
Aha, na P C nie ogarnia. Można na P C nie ogarniać. No nie wiem, ja na przykład w grę taką jak ta, no to ja lubię sobie na padzie pograć. Ogólnie to mam różowego pada. Ale... No nie wiem, niektóre gry, jakieś platformówki, coś to lepiej wchodzą na padzie mi niż... E, niż na, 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 na klawiaturze. Skoczę tu? Czy muszę się odbić? Dobra. Nie! A, tam muszę wejść. <laughs> Lol. Zapatrzyłem się na czat. I na padzie można grać, no. Wszystko zależy od gry. Niektórych się po prostu nie da. Ja do wielu gier też wolę klawiaturę. Fuck. <laughs> Zagapiłem się. Do wielu gier też wolę klawiaturę i większość tak naprawdę gram na klawiaturze i myszce, ale coś takiego jak to, no nie wiem, spoko jest na padzie pograć, czy takie no typowe jakieś platformowy, jakieś Lego na przykład z żoną jak gram, to bez sensu na klawiaturze siedzieć. Yy! No, a! Momentum, no tak. Wow, a salto też tak mam zrobić? No, no, no. Fuck, no. <laughs> Zagap-, zagapiam się na czat i potem schodzę. O, krok zrobisz z dachu, już fail i cutscenka. Nie mogę tego skipnąć. Wiem, co mam zrobić. Jesus Christ. Ale ten kontrol to mnie naprawdę, te kontrole mnie denerwują. Jak można skakać L B? No ja! Jeszcze nie to nacisnąłem, żeby zejść. Oj, chyba to nie dla mnie gra jest. Nie, damy radę. Damy radę. Muszę się skupić. Muszę się skupić. Muszę przestać z wami rozmawiać. Zagadujecie mnie, to wasza wina. Zwalam na was. Co ona ucieka ode mnie? Ja bym na nią skoczył. Co muszę zrobić? Hmm? Okej. Okay. Um. O.
Czy mogę zmienić w ustawieniach? Nie wiem, tutaj jeszcze będzie sporo różnych sztuczek, to może będą ważniejsze wtedy, e, wiesz, te przyciski, te X i inne tam, nie? Wtedy. Gdzie jesteś? Chodź tu. O jaka. Kozaczy.
Coach wants me to run you through some sparring. You know how he is.
A, widzisz, będziemy się napieprzać. To temu.
Okay, come on.
Dobra. Wryj. Masz. <laughs> Wow, nie klękaj od razu przede mną. Spoko, ej, ludzik. Ej, nie patrzcie. Hold L T to low punch. Okej. Te kontrole są do dupy. Bez sensu. Trzeba będzie się przestawić po prostu, no. Dobra. L B i kick. Dobra. Eh, kurde. Jesus Christ. Wszystko tymi się robi. Wskazującymi. To jest, to jest... Ja nie wiem, do czego to podobne. Przecież, przecież na padzie jak się gra, to się kciukiem wszystko wciska. Co to jest?
All right, Faith. Let's run through some moves, just in case.
Wow, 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 ej! Chill! To chcę strzelić. Tak po prostu w niebo? Czy mam ci kulkę sprzedać, co? Gnoju. Mm.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
Co ty mi tu? Ała. <laughs> Będziemy rzucać twoją bronią. Slow motion. Ała.
Okej, slomo jest.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for you, so check in with him.
Bez sensu. Nie wiem, czy ogarnę.
Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
Co tam, Magik, u ciebie? Opowiadaj. Chyba nie można mieć lęku wysokości. Jak się w to gra. Rano do szkoły. Ja też. Łączę się w bólu.
Yeah, yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith, but once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communications tower ahead of you.
No biegaj, biegaj. Pa, siemano, Delta. Właśnie o tobie myślałem, bo nie widziałem cię u Huby i zastanawiałem się, czy będziesz w ogóle dzisiaj. Gierę dla ciebie mam. E, e, e. A. U.
You're taking your sweet old time. Celeste's getting pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving and give her the bag. Cel will take it from there.
Tam skoczę? Chyba za wysoko. Byłeś się przywitać? Co tam słychać? E! No! Fuck. Zagapiłem się na ciebie. Ej, no, czemu się nie chwyta tego?
A, tam opowiadałeś na czacie. Czemu nie chwyta się tego? Co ja robię nie tak? Tam się nie uczyli chwytać. Mówili, że automatycznie się złapie.
Wires are fizzing about you, Faith.
To jak tam samopoczucie?
Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
Tak. Trzymasz się? Hmm. Wow. Co to jest? Co, co u mnie? No ja wiem. Robota do dziewiętnastej. I dopiero się praktycznie odpaliłem. No ile? Z pół godziny stream trwa, no dziesięć pierwszych minut to było, wiesz, te naganianie widzów. I tyle właściwie. Jutro na ósmą znowu. Co mogę ci powiedzieć? Przez następne parę miesięcy tak będzie wyglądało moje życie. What? What? Ah!
Get the hell out of there.
Fuck me.
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
Ah!
I'm patching Celeste in. You there, Cel?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Będą mnie tak gonić?
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Aj! No! Fuck! No wiem, co masz powiedzieć. No nie powiem, że nie wiem, jak to jest, bo wiem.
Just get the hell out of there. Wires are going crazy. Get out of there, Faith. I'm patching Celeste. You there, Cel?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Okej, gdzie mam iść? No! A!
Okej.
Blues ahead. You're gonna have to get through them.
Okay. A. No.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Come on, Faith. C P F on your tail. Hey, throw me the bag.
Mam torebasa.
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough cell.
I'll be fine. Shit, get out of here.
Mm. No, mleko na zgagę, zajebista sprawa.
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
Okej. Okay.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Jaką ja szkołę skończyłem? Eee, chodzi ci o kierunek? Ja skończyłem filologię angielską.
Come on, Faith. C P F on your tail.
<laughs> Ja wiem, okropna.
Hey, throw me the bag.
Przez, przez chwilę to tak sobie lecisz, wpadasz i czujesz wolność i strach, albo po prostu straż pod siebie.
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough cell.
A w sumie sama śmierć to chyba nie jest bolesna. To jest chwila, nie? Z takiej wysokości. To spadanie tylko najgorsze.
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
Just do it! Oh. Holy shit. A. Nice.
This is meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting? What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
No jest spadanie przerażające, ale sama śmierć chyba nie.
Don't know what the hell happened. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
Jak to zależy, na co spadniesz? Ja wiem, z takiej wysokości to chyba nie ma znaczenia, na co spadniesz. Wątpię szczerze, wbije cię w ziemię, tobie nogi w dupę wlazą z takiej wysokości. Co teraz w nocy będę biegał?
Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week.
Fajne cutscenki rysowane, podobają się.
Yeah, anyways, it's uh, fifty-six West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller.
Dlaczego wyglądam jak C J?
I'll relay the message, Officer Connors.
<laughs> Ah shit, here we go again.
Thanks. On I go.
Hello, sis.
Nie, wyglądam jak, jak parkurowiec, nie?
Hey, Merc.
To jest, żeby mi pot
Bet you're listening to the chatter.
You know me.
nie tego nie leciał na oczy.
I get some sleep.
Mam nawet rękawice.
It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow.
Rozjebane, ale są.
See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay?
I parkour.
And don't chuck that pizza. I like the topping, mature.
Potem wiedziałem, że jak założę zieloną bandanę, to ktoś powie, że
Matured. Yeah, I know. See you, Merc.
G T A.
Shots fired. Repeat, shots fired.
<laughs>
All units proceed to fifty-six West Arlen Drive immediately.
Nie mam, nie mam ciuchów parkurowych.
Proceed with caution.
Jakoś trzeba było się wystroić. Na, na dekansy zakładałem przecież koszulę i krawat. Próbowałem coś złożyć z tego, co mam.
Where are you?
Jest jak jest. To jest e, bieda cosplay.
You.
Hey, you off?
Merc. Just get on comms and track me.